Koniec ery Warrena Buffetta. Największy żyjący weteran inwestowania odchodzi na emeryturę i zapowiada to odejście na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To zdecydowanie był giełdowy i rynkowy news całego ostatniego tygodnia. Zaskoczenie? Niespecjalnie, bo to musiało w końcu nastąpić, zwłaszcza po śmierci Charlie'ego Mungera, ale to nie wszystko, co działo się w ostatnim czasie na rynku. Wyniki pokazał między innymi Apple, pokazała Meta czy mój ulubiony Amazon i wszystkie najważniejsze wnioski z tych wyników skrócę dla Was właśnie w tym wydaniu Finweeka. Do tego spojrzymy sobie na to, co znowu Trump zmienia w cłach i zerkniemy, jak naprawdę trzyma się amerykańska gospodarka. Gotowi? No to zapraszam na materiał. Partnerem odcinka jest Freedom dwadzieścia cztery, broker będący częścią grupy Freedom Holding notowanej na amerykańskiej giełdzie Nasdaq. Załóż konto teraz i odbierz do dwudziestu darmowych akcji o wartości nawet osiemset dolarów każda. Dołącz do prawie dwa tysiące sto inwestorów w strefie Premium D N A. To najlepsze miejsce do inwestycyjnej i finansowej edukacji, również dla Ciebie. Dziękuję Wam za wszystkie sześćdziesiąt osiem ponad tysięcy Waszych subskrypcji. Pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać i zostawcie swoją już teraz. Koniec pewnej epoki w świecie inwestowania. Warren Buffett ustępuje ze stanowiska szefa Berkshire Hathaway po sześćdziesięciu latach. Nowym szefem zostanie Greg Abel, związany z firmą od lat. dziewięćdziesięcioczteroletni Warren Buffett ogłosił to podczas dorocznego spotkania akcjonariuszy Berkshire Hathaway, a jego następcą zostanie obecny wiceprezes i członek zarządu Greg Abel, który od dwa tysiące osiemnastego roku odpowiada za działalność operacyjną firmy poza sektorem ubezpieczeniowym.
The time has arrived where Greg should become the Chief Executive Officer of the company at year end.
Decyzja ta wymaga jeszcze formalnej akceptacji Rady Nadzorczej, no ale umówmy się, po takim namaszczeniu to jest jedynie formalność. Buffett podobno zaskoczył nawet samego Abla, ogłaszając decyzję publicznie, bez wcześniejszej konsultacji z nim i bez zapowiedzi. Pomimo trochę niespodziewanego momentu, to jednak to nie było całkowicie niespodziewane, bo Abel już od lat był wskazywany jako naturalny kandydat do objęcia Berkshire po tym, jak Buffett odejdzie. Buffett co do zasady nie planuje też sprzedaży swoich akcji Berkshire, które są wyceniane obecnie na sto sześćdziesiąt miliardów dolarów. Część z tego majątku regularnie przekazuje też na cele charytatywne. Nie wiadomo, czy pozostanie przewodniczącym w Radzie Nadzorczej, czy będzie się jakoś angażował w życie firmy, chociaż sam sugeruje, że jego formalna rola zakończy się wraz z odejściem z funkcji C E O. Nadal pozostanie głównym udziałowcem z czternastoprocentowym udziałem i trzydziestoprocentowym prawem głosu.
Abel zapowiedział, że będzie trzymał się dalej zasad Buffetta, w tym między innymi utrzymywania pewnej podwyższonej rezerwy gotówkowej. Nie ujawnił jednak szczegółowych planów własnych co do alokacji kapitału, który obecnie zgromadził Buffett, a jego styl zarządzania, i to trzeba sobie powiedzieć jasno, różni się od Buffetta. Jest on o wiele bardziej zaangażowany operacyjnie, co też potwierdzają pozytywne opinie szefów spółek zależnych od Berkshire. W skład całego imperium Buffetta wchodzą nie tylko spółki, w które firma inwestuje, ale też firmy, które w pełni operacyjnie podlegają grupie. Między innymi ubezpieczyciel Geico, kolej B N S F czy energetyczne Berkshire Hathaway Energy. Greg Abel przez wiele lat zarządzał bezpośrednio niemalże tą ostatnią firmą. Akcjonariusze od lat naciskali na Buffetta, żeby ten zaczął wypłacać dywidendy. Tu Warren niezmiennie twierdził, że dopóki on potrafi sam lepiej reinwestować zyski niż inwestorzy, to nie ma powodu do tego, by dzielić się tymi zyskami w formie dywidend. I chwała mu za to, bo w tym akurat ma od dawna rację. No ale decyzja u Buffetta o odejściu trochę rozbudza nadzieję inwestorów pewnie, że część tej dywidendy w końcu z Berkshire zacznie skapywać. Ja nie liczyłbym na to. Odejście Buffetta rzuca też nowe światło na te gigantyczne zasoby gotówki zgromadzone przez Berkshire. Media chętnie powtarzały narrację, jakby to Buffett przewidywał wielki krach rynkowy i celowo sprzedawał część akcji, żeby zwiększać poduszkę finansową. Bardziej prawdopodobne wydaje się prozaiczne wyjaśnienie, że gotówka była gromadzona właśnie z myślą o sukcesji. Dokładnie o tym też wiele razy Wam opowiadałem w poprzednich nagraniach. Gromadzenie gotówki w Berkshire to element planu przekazania firmy i umożliwienie nowemu prezesowi jak największej autonomii. Bez spadów inwestycyjnych po poprzednich zarządzających. No ale media rozkręciły własną wersję historii i to właśnie ona poszła w świat. Przy czym te trzysta siedemdziesiąt już ponad miliardów dolarów w gotówce, które zgromadził Buffett dla Grega Abla do zarządzania, no trzeba przyznać, że może pójść z tego naprawdę, naprawdę niezłe szaleństwo zakupowe. Może na przykład akcje Apple'a zostaną zmienione na Amazona, mojego ulubionego Big Techa, który opublikował wyniki za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego i zobaczyliśmy w nich, że przychody wzrosły o dziewięć procent do poziomu sto pięćdziesiąt pięć przecinek siedem miliarda dolarów, a jednak mimo tego akcje spółki spadły na początku o cztery procent, a potem cena szybko odrobiła te straty i to nawet z nawiązką. Dlaczego? Otóż główny motor zysków firmy Amazon Web Services, tak zwany A W S, czyli chmura obliczeniowa, odnotowała wzrost przychodów o siedemnaście procent do dwudziestu dziewięciu przecinek trzech miliarda dolarów. To naprawdę solidny wynik i naprawdę solidny wzrost, zwłaszcza że to jest obecnie najbardziej przyszłościowy element całego biznesu Amazona. Spółka rozwija też nowe projekty związane ze sztuczną inteligencją, na przykład w ostatnich miesiącach uruchomiła generatywne modele Amazon Nova oraz zaprezentowała nową wersję wirtualnego asystenta Alexa Plus. Rozszerza też działalność satelitarną w ramach swojego projektu Kuiper, Konkurując między innymi z siecią Starlink od Elona Muska. Skąd więc ten pierwszy spadek? No niepokój wśród inwestorów dalej wywołują cła Trumpa. Amazon przedstawił prognozę całkowitej sprzedaży na drugi kwartał na poziomie od stu pięćdziesięciu dziewięciu do stu sześćdziesięciu czterech miliardy dolarów, a to oznacza wzrost od siedmiu do jedenastu procent. I już tak wielki rozstrzał tej prognozy własnej pokazuje, że sam Amazon nie do końca wie, czego może się dalej po tych cłach spodziewać. Cła na towary z Chin mogą bowiem wpłynąć na osłabienie popytu na część biznesu e-commerce'owego Amazona i chociaż dalej największymi stawkami nie objęto elektroniki i części produktów codziennego użytku, no to jednak ta niepewność co do dalszych działań, które może albo nie może zrobić administracja Trumpa, pozostaje duża i Amazon musi to uwzględnić w swoich prognozach, stąd ten gigantyczny rozstrzał. Przy czym firma zapewnia, że jak dotąd nie zaobserwowała spadku popytu, a w niektórych kategoriach sprzedażowych nawet sprzedaż wzrosła, bo konsumenci mają kupować trochę z wyprzedzeniem, obawiając się potencjalnego wzrostu cen w przyszłości. Jednocześnie większość sprzedawców działających na platformie nie zmieniła jeszcze swoich cen, a firma podkreśla, że nie jest nadmiernie uzależniona od importu z Chin. W ostatnich dniach pojawiły się też dość duże kontrowersje wokół rzekomego pomysłu Amazona, żeby pokazywać klientom dodatkowe koszty wynikające z ceł bezpośrednio na stronie produktu. No ten pomysł spotkał się z gigantycznie ostrą wręcz reakcją Białego Domu, który zaczął twierdzić, że Amazon jest na usługach Chin, największa niemalże amerykańska spółka świata, ale został tak czy inaczej szybko wycofany po interwencji samego Jeffa Bezosa, z którym to skontaktować miał się bezpośrednio prezydent Trump. Kolejnym pozytywnym elementem samego raportu był też rozwój działu reklamowego, a sprzedaż reklam w Amazonie wzrosła o prawie dwadzieścia procent rok do roku. No co, moi drodzy, pokazuje, że Amazon skutecznie zaczyna konkurować na tym rynku z takimi gigantami jak Google czy Meta. A raczej nie pomyślelibyście, że Amazon to biznes reklamowy. Kluczem do zrozumienia biznesu Amazona w ogóle jest pozbycie się myślenia o tym, że jest to spółka e-commerce. To już nie jest ten czas. Jasne, e-commerce odpowiada za największe przychody, ale realne zyski i przyszłość Amazona jest zupełnie gdzie indziej, a wyniki jedynie to potwierdzają. Amazon staje się maszynką do generowania gotówki, gdzie dźwignia operacyjna robi szaloną robotę, a to dopiero sam początek tego kolosalnego wzrostu. Dlatego też pozycja Amazona w publicznym portfelu Freedom dwadzieścia cztery, jaki dla Was prowadzę, została powiększona. Szybkie przypomnienie, że publiczny portfel Freedom dwadzieścia cztery to jeden z trzech publicznie prowadzonych dla Was portfeli. Jeden to portfel publiczny kwartalny, oparty głównie o funduszach E T F, drugi portfel spółkowy, ale bardziej defensywny. Najnowsza aktualizacja portfela publicznego kwartalnego była opublikowana trzynastego kwietnia. Ten portfel bije obecnie szerokie indeksy o ponad pięćdziesiąt procent w długim terminie, a do tego robi to przy o wiele, wiele mniejszej zmienności. Portfel defensywny też radzi sobie całkiem nieźle. Natomiast portfel Freedom dwadzieścia cztery to portfel o wiele bardziej agresywny, oparty o indywidualne spółki zagraniczne, który ma Wam pokazać, że da się wygrywać z szerokim rynkiem akcji. No i jak na razie bardzo dobrze mu to wychodzi. Do tego portfela wpłacamy co miesiąc nowe sześćset euro. Uzbierało się tam na razie dziesięć osiemset euro czystego kapitału, a wraz z początkiem maja pojawiła się kolejna dopłata. W końcu pojawiła się kolejna dopłata, e, no bo czekałem na nią od naprawdę wielu tygodni, zresztą co tydzień wam o tym mówiłem. Portfel jest obecnie na malutkim jednoprocentowym minusie w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co już jest lepsze niż indeksy, a od dwa tysiące dwudziestego czwartego na solidnym prawie czterdziestoprocentowym plusie i znowu lepiej niż indeksy. W ostatniej aktualizacji sprzed tygodnia nie dokonałem żadnej zmiany, mimo że bardzo chciałem, no ale nie było żadnej wolnej gotówki. W zasadzie to zasady trzeba było poczekać na nową dopłatę do portfela. W przypadku moich prywatnych, większych portfeli na szczęście czekać nie musiałem. O realizacji kolejnych zakupów tam wiele razy dla Was pisałem i nagrywałem przez niemalże cały kwiecień, no ale teraz w końcu mogłem coś zrobić w przypadku publicznego portfela Freedom dwadzieścia cztery. Te nowe sześćset euro, które pojawiło się na rachunku, niemalże automatycznie zostało w połowie, czyli za trzysta euro przeznaczone na dokup akcji Amazona, a za kolejne trzysta zdecydowałem się o zakupie testowego pierwszego pakietu akcji Novo Nordisk do tego portfela. Pozycja, którą myślę, że chętnie w przyszłości powiększę. Akcje Novo są na solidnej przecenie, podczas gdy realnie w spółce nie dzieje się wiele złego, a nawet powiedziałbym, że zaczynają się dziać rzeczy pozytywne. To jednak zasługuje na osobny odcinek, który już teraz otwarcie zapowiadam Wam, pojawi się na tym kanale już niedługo.
Cierpliwie będziemy czekać.
Tak czy inaczej przestrzegam Was, że to jest portfel bardzo ryzykowny i nie powinniście się w żadnym stopniu inspirować tym portfelem dla własnych inwestycji. W każdej chwili możecie go jednak podejrzeć w linku, który jest w opisie tego nagrania i jeśli czujecie, że chcielibyście spróbować taki analogiczny portfel odzwierciedlić, to na pewno wszystkie instrumenty, które są w tym portfelu, znajdziecie na koncie Freedom dwadzieścia cztery, a nawet niektóre z tych instrumentów akcji możecie dostać kompletnie bezpłatnie. Jeśli założycie konto Freedom dwadzieścia cztery z linka, który jest w opisie nagrania, możecie otrzymać nawet dwadzieścia darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. Lista akcji, które można otrzymać, jest teraz widoczna u Was na ekranie. Ta promocja trwa do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a żeby z niej skorzystać, wystarczy, jak już powiedziałem, wejść w linka w opisie albo w przypiętym komentarzu, następnie dokonać odpowiedniej wpłat na rachunek i podać specjalny kod promocyjny i już można sobie odbierać akcje. A my wróćmy do rynku, bo nie tylko Amazon ogłosił swoje wyniki, pokazało je również Apple, które ponadto ogłosiło skup akcji własnych o wartości sto miliardów dolarów, co potencjalnie miało być jakimś wsparciem dla kursu, ale reakcja była stosunkowo negatywna, bo notowania spadły o ponad trzy i pół procent w piątek. Nowy program skupu jest mniejszy niż rekordowy plan z zeszłego roku, wtedy było to sto dziesięć miliardów dolarów, ale mimo to Apple pozostaje absolutnym liderem wśród amerykańskich firm pod względem wartości wykupionych akcji. Według danych firmy Berney Associates siedem największych programów skupów akcji w historii U S A należy właśnie do Apple. W ciągu ostatnich dziesięciu lat, to są dane, które zwalają z nóg, dziesięciu lat Apple skupiło akcje o wartości łącznie ponad siedemset miliardów dolarów, czyli więcej niż łączna kapitalizacja czterystu osiemdziesięciu ośmiu spółek z indeksu S and P pięćset.
No to robi wrażenie. Od momentu rozpoczęcia programów skupu akcji w ogóle w dwa tysiące dwunastym roku Apple przekazało akcjonariuszom w ten sposób ponad dziewięćset czterdzieści pięć miliardów dolarów. Skup akcji to jest jedna z metod, jaką Apple wykorzystuje do przekazywania nadwyżek gotówki dla własnych akcjonariuszy, podobnie zresztą jak inne firmy w Stanach Zjednoczonych. Alternatywą jest oczywiście dywidenda, albo jakieś inwestycje kapitałowe, albo kolejne przejęcia, no ale z uwagi na otoczenie regulacyjne Apple ma już naprawdę mocno ograniczone możliwości w zakresie dużych fuzji i dużych przejęć albo jakichś dużych inwestycji kapitałowych. Po prostu generują zbyt dużo kasy. Część inwestorów oczywiście może to postrzegać jako brak dalszej wizji na przyszłość firmy. Skoro zarząd nie wie, co zrobić z taką górą pieniędzy i potrafi jedynie skupować akcje, to być może jest to sygnał, że spółka znajduje się w jakiejś ślepej uliczce. No ale kiedy firma jest już na tyle duża, to faktycznie ciężko zrobić coś więcej z tą gotówką. No i dzięki temu mogą się ci inwestorzy cieszyć z tego, że Apple skupuje własne akcje, co sprawia, że zysk na jedną akcję sukcesywnie rośnie. Sam zysk może nawet nie zmieniać się wtedy zbyt imponująco, ale dzięki ograniczaniu liczby akcji rozkłada się on na coraz mniejszą ich liczbę, no a to powoduje z kolei dynamiczny wzrost samego wskaźnika. Często daje to nawet lepszy efekt niż wypłacanie dywidend, bo pozwala na wzrost samego kursu przy niezmienionej wycenie na rynku. Sam nie jestem jakimś wielkim fanem posiadania Apple w portfelu, właśnie przez brak realnego, zauważalnego wzrostu przychodów w ostatnich latach, ale w długim terminie no rynek naturalnie musi takie programy skupów akcji nagradzać, chociażby przez prosty efekt matematyki. A my przeskoczmy na chwilę do prezydenta Trumpa, który podpisał dwa rozporządzenia, które mają złagodzić skutki wprowadzonych przez niego ceł na samochody i przemysł motoryzacyjny. Ta decyzja to efekt intensywnych nacisków ze strony producentów samochodów, dostawców części samochodowych i dealerów, którzy ostrzegali, że nadmiar ceł może doprowadzić do wzrostu cen aut, zamykania fabryk i utrat miejsc pracy, no czyli w ostatnim przypadku czegoś kompletnie innego od oczekiwanych przez Trumpa efektów. Pierwsze rozporządzenie zwalnia importowane samochody z podwójnych opłat celnych, bo osobno za stal i aluminium oraz osobno za same pojazdy, tak jeszcze było do niedawna. Chodzi o to właśnie, żeby unikać nakładania kilku rodzajów ceł na realnie te same produkty, które składają się na produkt końcowy, co prowadziłoby do bardzo nieproporcjonalnych kosztów. Drugie rozporządzenie natomiast dotyczy dwudziestopięcioprocentowego cła na importowane części samochodowe, które wchodziło w życie trzeciego maja. Przewiduje ono tymczasową ulgę dla firm produkujących i sprzedających samochody w Stanach Zjednoczonych. Tacy producenci będą mogli odliczyć do trzy przecinek siedemdziesiąt pięć procent wartości pojazdów wytwarzanych w kraju. Po roku ta ulga ma się zmniejszyć do dwóch i pół procent, a po dwóch latach ma zostać całkowicie zniesiona. Cel jest prosty: zachęcić firmy do przenoszenia produkcji do Stanów Zjednoczonych, ale jednocześnie dać im czas na odpowiednie inwestycje, żeby przygotować się do tych zmian. Dzięki tym zmianom producenci samochodów i dostawcy, zarówno ci krajowi, jak i zagraniczni, mogą liczyć na niższe koszty. No niby to jest okej, ale czy to jest ostateczna propozycja?
Wątpię. Niepewność co do szczegółów nowych przepisów dalej utrudnia życie wielu firmom. Producenci nie wiedzą dokładnie, jak liczyć koszty ceł na części, jak długo będą obowiązywać te nowe zasady, jak będą wyglądały dalsze negocjacje handlowe ze Stanami i Stanów Zjednoczonych z innymi krajami. Niektóre firmy już teraz wstrzymały produkcję, zwolniły nawet część pracowników w oczekiwaniu po prostu na jakąkolwiek stabilizację. Przykładem tej niepewności jest General Motors, który wycofał swoją prognozę finansową na cały rok, powołując się, no jak żeby innego, na wpływ ceł. Firma odroczyła też spotkanie z inwestorami, żeby lepiej przeanalizować skutki nowych przepisów i być na to spotkanie jakoś lepiej przygotowaną. Na razie producenci nie podnoszą cen samochodów, żeby nie zniechęcać klientów, choć rosnące koszty sugerują, że to jest tylko kwestia czasu. W pierwszym kwartale sprzedaż nawet gwałtownie wzrosła, bo klienci chcieli kupować auta, zanim ceny pójdą w górę, no ale gdy zapasy się skończą, a nowe auta będą już droższe, to sprzedaż może wyhamować. I czy to jest naprawdę coś, na co liczy administracja prezydenta Trumpa? Ja ponownie wątpię. A to znaczy, że ten cały celny taniec jeszcze się nie skończył i jeszcze naprawdę dużo może się tu zmienić. Na razie jednak rynek pracy w Stanach Zjednoczonych, pomimo jakichś pojedynczych zwolnień, trzyma się bardzo dobrze. Ostatni raport N F P, Non-Farm Payrolls, dostarczył znacznie lepszych i, co istotne, o wiele bardziej wiarygodnych danych niż wcześniejszy odczyt z rynku pracy w formie raportu A D P, który to wtedy obudził na rynku trochę strachu. Raport N F P to jest taki comiesięczny raport publikowany przez amerykański Departament Pracy, który to przedstawia dane dotyczące zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych z wyjątkiem sektora rolniczego. Co do zasady raporty N F P są traktowane z rynek, przez rynek jako bardziej wartościowe. Opublikowana liczba nowych miejsc pracy poza sektorem rolniczym wyniosła sto siedemdziesiąt siedem tysięcy i wyraźnie przebiła rynkowe oczekiwania na poziomie sto trzydzieści osiem tysięcy, a to sygnał, że amerykański rynek pracy dalej trzyma się we wspaniałej kondycji. Stopa bezrobocia pozostała na poziomie cztery przecinek dwa procent, zgodnie z konsensusem, i ciekawym elementem z perspektywy rezerwy federalnej może być spowolnienie wzrostu płac, bo przeciętne godzinowe wynagrodzenie wzrosło o trzy przecinek osiem procent rok do roku, mniej niż oczekiwano. No i okazuje się, że pomimo tego całego trwającego zamieszania w gospodarce, i tak pojawiło się więcej miejsc pracy niż oczekiwano, bezrobocie nie wzrosło, pozostaje do tego na ekstremalnie niskim poziomie, a spowolnienie wzrostu płac daje nadzieję na trwalszy spadek inflacji i możliwość obniżek stóp procentowych przez amerykański Fed. No jak na razie, gdzie by nie spojrzeć, ta amerykańska gospodarka wydaje się być odporna na wszystko. Podobnie jak odporna wydaje się być Meta, bo w tym mocno wynikowym tygodniu swoje dane pokazała również Meta i mocno zaskoczyła silną sprzedażą reklam i wyższymi inwestycjami w sztuczną inteligencję. Meta Platforms to oczywiście właściciel Facebooka i Instagrama.
I odnotował on w pierwszym kwartale przychody na poziomie czterdzieści dwa przecinek trzy miliarda dolarów, czyli więcej nawet niż oczekiwano. Dobre wyniki zawdzięczają oczywiście silnej sprzedaży reklam, które to niezmiennie odpowiadają za dziewięćdziesiąt osiem procent przychodów firmy. Kurs akcji Mety wzrósł po publikacji wyników nawet o osiem procent. Firma zapowiedziała, że przychody w kolejnym kwartale będą zgodne z rynkowymi prognozami i jednocześnie ostrzega przed rosnącymi kosztami infrastruktury związanymi między innymi z nowymi cłami wprowadzanymi przez administrację Donalda Trumpa. W odpowiedzi jednak na to wszystko Meta nie planuje żadnych zmian w łańcuchu dostaw. Wydatki inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok pozostają ekstremalnie wysokie i mają wynieść od sześćdziesięciu czterech do siedemdziesięciu dwóch miliardów dolarów, czyli nawet więcej niż wcześniej planowano. Część tej kwoty zostanie przeznaczona właśnie na rozwój infrastruktury pod sztuczną inteligencję, która według Zuckerberga ma kluczowe znaczenie dla przyszłości całej firmy. A I zresztą w przypadku Mety już dziś pomaga bardzo mocno w personalizacji treści i jeszcze lepszym targetowaniu reklam, a to pokazuje, że boom na sztuczną inteligencję jak na razie pozostaje niezagrożony. Bo skoro pomimo obaw o potencjalną recesję i problemy big techy takie jak Meta jeszcze do tego zwiększają swoje plany inwestycyjne, no to gdzie tu problem dla A I? Meta niezmiennie stara się dogonić konkurencję w tym wyścigu i dogonić takie firmy jak Google czy OpenAI o dominację na rynku dużych modeli językowych i chatbotów. W tym celu uruchomiono nową aplikację, nawet Meta A I, która ma ułatwić dostęp do narzędzi opartych na sztucznej inteligencji bez konieczności korzystania z Facebooka, Instagrama czy WhatsAppa. To jest odpowiedź na ograniczoną popularność WhatsAppa w Stanach Zjednoczonych, który dotąd był głównym kanałem dostępu właśnie do Meta A I. Meta rozwija też własne modele językowe, jak Llama. Podczas konferencji zresztą LlamaCon ogłoszono, że modele Llama zostały pobrane już jeden przecinek dwa miliarda razy. No więc firma zdecydowanie nie zwalnia tutaj tempa. W styczniu nawet Mark Zuckerberg zapowiedział, że Meta zainwestuje setki miliardów dolarów w rozwój sztucznej inteligencji we wszystkich kolejnych latach. No i jak na razie przynosi to pozytywne efekty, bo w pierwszym kwartale zysk na akcję wyniósł sześć przecinek czterdzieści trzy dolara, czyli o trzydzieści siedem procent więcej niż rok wcześniej i wyraźnie powyżej oczekiwań wszystkich analityków. Big Techy dalej mają się świetnie. To wszystko w tym filmiku, który powstał dzięki partnerowi odcinka Freedom dwadzieścia cztery. Jeśli uważacie go za wartościowy, pomóżcie też znaleźć go innym. Kliknijcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie jakiś komentarz i pamiętajcie, że na innych naszych social mediach często pojawiają się nawet treści, których nie ma na YouTubie, więc również warto je śledzić. Linki do wszystkiego są oczywiście w opisie tego materiału, a w tym filmie to już wszystko. Do zarobienia. Cześć!